Are you ready, grill?
I'm ready!
To trzymaj! Ale, <laughs> ale wyglądasz dzisiaj.
Thanks. Jest tak ciepło.
No. Ściągaj tego baranka.
Właśnie nie powiedzieliśmy nawet, gdzie idziemy, chociaż pewnie widzieliście już po tytule. Dzisiaj postanowiliśmy, że olewamy food trucki, pójdziemy na nie jutro, bo jest taka pogoda, że idziemy sami sobie zrobić food trucka.
Tak. Że, że, że głupo, no. <laughs> Food carpet raczej niż food trucka.
No właśnie, idziemy na piknik. Jest tak
Dokładnie. Tak ciepło jest, zobaczcie, tak jest ciepło, że muszę chodzić za Okcią, żeby kontrolować, czy ktoś się nie patrzy od tyłu. <laughs> Tylko ja mogę. Daj to.
Zdecydowaliśmy się przyjechać nad Maltę.
To jest takie jeziorko w Poznaniu. Zresztą część osób na pewno się orientuje.
Tak, i chcemy właśnie znaleźć sobie takie miejsce na trawce czy gdzieś, żeby zrobić sobie piknik. I to miało być nasze śniadanie, a jest już jakoś czternasta, a my jeszcze nawet nie doszliśmy w miejsce, w którym chcemy sobie posiedzieć, więc wspaniale. To będzie śniadanie, obiad.
Zaraz ci powiem, tak, jest za dziesięć czternasta i w ogóle nie jedliśmy śniadania.
Super.
Co prawda obudziliśmy się o jedenastej, więc nie było problemu z tym, ale to nie zmienia fakt, że naprawdę jest strasznie głodny.
I jest tak gorąco, zobaczcie, Kapi jest na krótki rękawek, ja zdjęłam moje futerko. Totalnie nie byliśmy przygotowani, że jest aż tak ciepło, bo jak my otwieraliśmy okno na naszym wysokim piętrze, to zawiewało takim chłodem trochę.
Tak. Mhm, tak, wiało chłodem, ale jak zszedłem na dół, to jest całkowicie inna pogoda i jest po prostu gorąco.
No. O Jezus.
Dzisiaj jest gorąco i żałuję, że mam długie spodnie.
No jest ekstra. <laughs> Udało nam się dojść tutaj. <laughs> Jesteśmy w połowie drogi.
Nawet chyba nie w połowie, mi się wydaje, że jeszcze daleko.
A jeszcze, no a jeszcze zostało nam tyle, więc masakra. Już chcielibyśmy coś zjeść, bo nie jedliśmy dzisiaj nic.
Tak. Tak jak mówiłem, a już jest po czternastej.
<laughs> No strasznie.
Jest gorąco i w ogóle czuję się, jakbyśmy byli na jakiejś wycieczce, wiesz, tak jak w Turcji na przykład, że chodzimy tacy przepoceni, głodni, czekamy, aż będzie w końcu jedzenie.
<laughs> No. <laughs> Prawda, prawda. Jest wiaterek nawet i on nic nie daje za bardzo.
No.
Troszeczkę, bardzo mało. <laughs>
O Jezus. Po chwilowym przejściu znaleźliśmy, znaczy znajdujemy już miejsce, w którym moglibyśmy się rozłożyć i spokojnie coś zjeść. Ono jest właśnie, ale razi, za nami. <laughs> I tak właśnie chcemy tam się gdzieś rozłożyć. Zaraz pewnie Okcia znajdzie jakieś sobie miejsce idealne.
I wybiorę najlepsze.
Tak? Najlepsze wybierzesz?
Najbardziej idealne.
Najbardziej idealne. Dobra, i, i w końcu zaczniemy jeść, naprawdę. Jest, Okcia znalazła jakieś miejsce idealne chyba. Tak, to jest Malta właśnie, to jest jeziorko. I tak chyba już mówiłem. Więc co, tutaj?
W samej wodzie.
Przy samej wodzie mówisz. Będzie prawie jak na plaży, tylko brakuje tutaj um, piasku, no śniegu.
Piasku.
Śnieg jest tam. Dobra, jesteśmy rozłożeni, teraz Okcia może zaprezentować, co mamy. Oczywiście gorącą herbatę. <laughs>
Nie aż tak gorąco, trochę ją wystudziliśmy.
Tu mamy jakieś owocki.
Mamy, uwaga, uwaga, truskawki i melona.
Ale dawaj, bo jestem głodny, Okcia. Dobra.
Cudownie. I mamy całą masę kanapek.
Co tam jeszcze mamy? To jest cała masa?
No.
<laughs> To niezła masa. <laughs> No a tam z tyłu jest masa ludzi. Wszyscy wpadli na ten sam pomysł, jak my. Tak mniej więcej jak zawsze chodzimy do... A gdzie my chodzimy? Na Stary Rynek, nie? I zawsze jest cała armia. <laughs> No, jemy.
Dobra, jemy śniadanie.
What a wonderful world.
What a wonderful world.
Kapi cały czas mi mówi, że nie lubi melona. Tymczasem zaczął jeść owoce i wyjadł całego melona.
Nie wiem właściwie dlaczego. Nie mam...
Bo jest dobry, przyznaj to.
Yy, to zależy, wiesz? To zależy od dnia. Czasem mam ochotę na melona, czasem nie. Akurat dzisiaj nie miałem ochoty na melona, <laughs> więc zjadłem prawie całego. No nie wiem, nie wiem o co chodzi, no.
<laughs> Bez sensu, bez sensu.
Nie roz... No bez... jest to bez sensu, ale... No nie wiem. Nie przepadam za melonem i nadal to potwierdzam, co nie zmienia faktu, że aktualnie jem. Może dlatego...
A ja lubię i już nie mam co zjeść.
Przepraszam.
<laughs>
Może dlatego, że jest taki słodki i rześki.
No widzisz, czyli jednak fajne.
Jak słońce mi praży w ryj, to fajne. Jak jedzę w domu, to nie.
<laughs> No i piknik dobiegł końca.
W końcu, bo zaczęło się robić chłodno.
No, to prawda.
Ledwo co rozbiliśmy tutaj biwak, a zaczęło się robić chłodno. Może to dlatego, że już jest piętnasta i zaraz słońce będzie zachodzić.
Taki wiatr chłodny się zerwał. <laughs> Tak, a my musimy jeszcze zjeść obiad.
Dokładnie, no.
Nasze życie skupia się na jedzeniu. Jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to tak to wygląda.
Zresztą wydaje mi się, to już zresztą zdążyliście się zorientować, jeżeli jesteście nowi faktycznie, że w każdym vlogu gadamy o jedzeniu, jemy coś, pokazujemy jedzenie.
<laughs> Tak. <laughs> A co do... <laughs> Właśnie co do jedzenia, my idziemy tam, ponieważ widzieliśmy jakiś czas temu pana z hot dogiem i <laughs> zastanawiamy się, skąd go wziął.
<laughs> To już brzmi trochę komicznie.
<laughs> Trochę tak, ale tak. Idziemy zobaczyć, co tam jest, bo jest tam strasznie dużo osób. Wygląda to trochę jak plac zabaw dla dzieci, ale w sumie ciężko powiedzieć z daleka.
Tak, z takim, z takim jakby barem.
No właśnie, a jak bar, no to idziemy, nie? <laughs>
Chciałem, mam dla ciebie złą wiadomość. Tu nie ma hot dogów.
To jest, to jest tylko plac zabaw.
<laughs>
Z jedzenia są tylko jakieś obślinione końcówki lecianych.
No, niestety. Ale faktycznie masa ludzi tutaj jest, nie? Masa maluchów. Dobra, to my zawracamy, nie? Czy ty chcesz po tego hot doga faktycznie iść i szukać go?
Dobrze, idziemy.
<laughs> No dobra, no, no. Tak? Mówisz? Poświęcisz się? Dobra.
Jesteśmy w domu, wróciliśmy z pikniku, oglądamy sobie teraz dziewiętnaście blues. Blues.
Blues.
dziewiętnaście <laughs> blues. E, I leci już drugi odcinek, więc trochę się zasiedzieliśmy, a mieliśmy iść do sklepu, zrobić shopping, bo jest sobota i standardowo w sobotę lecimy na zakupy jedzeniowe, bo nie będą to takie zwykłe zakupy jed... <laughs>
Telefon. Dobra, dalej.
Nie będą to takie zwykłe zakupy jedzeniowe, ponieważ Kapi w poniedziałek mnie zostawia na trzy dni.
Hmm. No dobrze. E, e, tak, wyjeżdżam w delegację.
Rozumiecie to?
Hmm.
Nie jestem gotowa emocjonalnie na coś takiego.
Ale to wyjeżdżam w poniedziałek rano No nie będzie mnie cały poniedziałek, cały wtorek, ale w środę już wracam, więc nie wiem, mam nadzieję, że będę wcześniej, bo na siłkę też muszę iść.
Pewnie będziesz w nocy. Aha, no tak, priorytety i priorytety, priorytety.
<laughs> No.
W każdym razie tak, musimy zrobić zakupy właśnie na mój samotny pobyt, czyli wiecie, czekolada i takie <laughs> rzeczy.
Chipsy takie zdrowe, nie?
<laughs> Tak. I musimy też kupić właśnie rzeczy dla Kapiego na jego wyjazd, więc...
Mm, dokładnie. Bo nie wiem, czy... Nie no, raczej będę miał tam jakieś żarcie, ale...
Tak, ale nawet jeśli to jakieś takie, żebyś się złapał cokolwiek.
Mm. Tak.
Jak się przebudzisz, będziesz za mną tęsknić.
I tak...
No, <laughs> kabanos.
A, a, gdzie jest Okcia? O, no właśnie.
<laughs>
Gdzie jest Okcia? Daj kabanosa. O.
A ty jak się czujesz z, z tym, że wyjeżdżasz na, w delegację?
Tak czuję się dorosły.
Bo jakby ja się liczyłam z tym, że Kapi w tym zawodzie może wyjeżdżać gdzieś właśnie na parę dni, na przykład na tydzień czy cokolwiek, w jakieś różne miejsca w Polsce i, i tam się bawić, ale jakby ta jego firma nie przewidywała czegoś takiego, w której jest teraz, więc jak dzisiaj dostał es em es a od szefa, że czy może jechać na trzy dni, to miałam takie, jak to?
<laughs> Aha.
<laughs> Gdzie?
No w sumie ja też, tak, ja też byłem zaskoczony, ale z drugiej strony, no to są raptem trzy dni. Na szczęście to nie jest tydzień, to nie jest więcej, bo słyszałem, że w innych firmach jeżdżą na więcej, na miesiąc nawet potrafią zniknąć.
Mm. No, no, no.
No to, to była przesada, nie?
Mm, to już nie.
Dlatego trzy dni to sama sobie w łóżku będziesz leżeć, będzie ci wygodnie przynajmniej.
Bez sensu.
I beze mnie. <laughs>
<laughs> Szukamy sobie płatków na śniadanie i zobaczyłam, że są te <laughs> i są te, których w sumie nazwy nie potrafię wy-, wymówić, bo nie wiem, co to za literka.
Ogólnie to trafiliśmy do sklepu.
Czy to jest O, czy to jest co?
Nie, to chyba O jest, nie?
Mm.
Bo to jest G też nie zamknięte.
Właśnie nie wiem. No nieważne, w każdym razie to są e, płatki dosyć takie popularne, znaczy firma dosyć popularna w Stanach. I właśnie co tutaj można zobaczyć? Kupony. I kupony w Stanach są tak, w sensie mówię, jakbym tam była, ale nie chodzi o to.
Ale przesiedziałaś całe życie na YouTubie.
Nie, chodzi o to, że właśnie oglądałam dużo T L C, jak byłam młodsza i tam leciały właśnie takie amerykańskie programy i właśnie pokazywali takie życie ludzi właśnie w Stanach, jak wygląda.
Hmm.
I tam życie na kuponach to jest taki standard, znaczy nie wszyscy się w to bawią, ale właśnie dużo osób zbiera kupony, dzięki którym później na przykład mają całe zakupy za darmo albo nawet dostają jeszcze pieniądze od sklepu, więc to jest coś ekstra. Ale chyba trzeba być trochę zeschizowanym, żeby się w to bawić, bo ludzie naprawdę całe dnie potrafią przesiadywać i bawić się w te kupony i mają nawet takie ogromne garaże wypełnione jedzeniem, tylko dlatego, że były na kupony i nic za nie nie zapłacili. <laughs> No więc
Aha. Nie, no to, to typowo amerykańsko, tak tyle mogę powiedzieć.
to prawda. Tak, ale nie bierzemy tych płatków, bo są zbyt drogie. My wybieramy jakieś tańsze, a nie wiem które.
Podróby jakie. Już kiedyś o tym mówiłem, ale to było dawno, dawno temu. I teraz chciałbym to powtórzyć, że nigdy nie idźcie do sklepu na głodnego. Ja jestem straszliwie teraz głodny. I ostatnio przed chwilą byliśmy przy lodówkach z rybami po grecku, jakieś dorsze, nie dorsze i na mnie to tak patrzało. O Jezus, ale to tak patrzało, że aż Okcia powiedziała, że idziemy na te konserwy takie, mm, jakieś szprotki w pomidorach i tak dalej. Ona też chyba jest głodna i na nią też to zadziałało.
Jestem.
No, więc idziemy tam poszukać czegoś takiego. Znalezione, mamy to, a ja wiesz co, ja sobie wezmę jeszcze tuńczyka, bo mnie zachęciły te ryby.
Pomidorze?
Nie no co ty, zwykłego tuńczyka mi daj, proszę.
Już myślałam.
<laughs> Nie.
Jesteśmy w domu po zakupach i dzisiaj na obiad mamy znowu pizzę w kartonie. <laughs> I ja wiem, że właśnie to może mm, wyglądać tak, jakby byśmy ciągle jedli tylko kupne żarcie albo z jakichś knajpek, tam maki i nie maki, ale musicie nam uwierzyć na słowo, że my w tygodniu jemy normalne, gotowane przez nas obiady, tylko że my nagrywamy tylko i wyłącznie w weekendy, więc w weekendy po prostu sobie odpuszczamy i staramy się robić jak najwięcej rzeczy takich, nie wiem, fizycznych, gdzieś tam sobie polecieć, coś zrobić, coś zobaczyć, bla bla bla, spędzić czas, nie wiem, przed telewizorem po prostu relaksując się, cokolwiek. E, dlatego zazwyczaj właśnie w weekendy widzicie nas z mrożoną pizzą <laughs> albo czymś takim. E, ale tak, zazwyczaj jemy jakieś normalne obiady, ale wiem, że właśnie w ostatnim vlogu też pokazywaliśmy mrożoną pizzę, dlatego chciałam to sprostować. I ogólnie zrobiliśmy bardzo fajne zakupy, bo kupiliśmy trzy wielkie torby zakupów, żarcia <laughs> i zapłaciliśmy niecałe sto pięćdziesiąt złotych. A to dlatego, że w Carrefourze w tym tygodniu, w tym, ten weekend była taka, no, taka promocja minus dziesięć procent, więc to jest taki tip dla studentów.
W te weekendy, no.
Może nie dla wszystkich, bo jakbym ja kupowała sama dla siebie, to nie robiłabym specjalnie zakupów na jakąś wysoką kwotę, żeby dostać minus dziesięć procent. Ale jak się właśnie mieszka w dwie osoby, czy nawet więcej, to właśnie można się zrzucić i ma się dziesięć procent rabatu, więc to fajnie, bo wtedy jakieś dwadzieścia, no zależy ile się zapłaci. My jakieś dwadzieścia złotych mieliśmy tak naprawdę za friko.
W aplikacji trzeba powiedzieć.
Tak, w aplikacji. <laughs> Aplikacja Mój Carrefour. <laughs> Wow, obiad do łóżka podano.
Mam coś dla ciebie.
Taka obiadokolacja trochę.
Ugotowałem pizzę.
<laughs>
Proszę, to jest ta pizza, po której pokochasz pizzę.
No chyba nie.
Chyba tak.
Oli będzie przykro, jak powiesz coś takiego o tej pizzy.
Już powiedziałem.
<laughs> Smacznego.
Hmm? Dobra, pizza zjedzona i żeby nie było, że jestem mało męski, to wjeżdżam sobie z piwkiem i mam zamiar sobie teraz pochillować wieczorkiem. Okcia też tam ogląda sobie YouTube'a, jakieś filmiki, nie wiem co tak naprawdę robi. Ja będę siedział na kompie i pił moje ulubione piwo, jedyne piwo właściwie, które jestem w stanie przełknąć. Ładnie to pachnie.
<laughs> Ładnie, nie?
No, nawet.
Chociaż trochę tak alkoholowo.
Tak?
Mm.
Może dlatego mi się podoba.
<laughs> Tak czy siak, jest już bardzo późno, jest po dwunastej, ja już jestem wykąpana i tutaj z maseczką.
Hmm.
Kapi nie, bo Kapi siedzi i ogląda jakieś K S W czy coś tam.
No już się właściwie skończyło, ale...
I słyszałam, że się umówiłeś z kolegami na jutro w naszym domu na imprezę.
Nie, nie na imprezę.
Dobrze wiedzieć.
<laughs> Nie na imprezę, tylko na meczyk. Jutro jest meczyk.
No, ja słyszałam, co jeszcze będzie.
Nie, Nie, znaczy no może, <laughs> ale może nie.
No właśnie, więc my na dzisiaj kończymy. Znowu nie wiemy, czy ten vlog był długi, czy krótki. Mi się osobiście wydaje, że był krótki, ale, ale tak jak mówiliśmy ostatnio, nie mamy wyczucia, więc równie dobrze może być długi.
Bo był, no był.
Chociaż pewnie jest krótki. Nie wiem.
Nieważne.
Tak czy siak, dziękujemy wam za oglądanie.
Jeżeli pod tym filmikiem będzie powyżej dziesięciu tysięcy łapek w górę, nie no.
<laughs> Kapi się nakręca.
Yy, ogólnie, ogólnie to zapraszamy do oglądania innych tam vlogasów, które tam wyszły kiedyś tam.
Wszyscy już się nadrobili.
Eee, I zapraszamy do oglądania vloga, który wyjdzie za dwa dni. Będziemy tam jeść, więc radziłbym co nieco mieć ze sobą jakieś ciastka, żeby, żeby nie siedzieć o suchym, o suchym pysku.
Tak, przygotujcie sobie już dwa dni wcześniej. No, no, no. <laughs> Pa!
Bye.